Dzień dobry Państwu i smacznego. Proszę Państwa, nie zawsze było tak fajnie, że mogę się opychać czym chcę, a nawet muszę się hamować, żeby za dużo tego nie zjadać.
Kolejka jest. Przecież ślepy nie jestem. Ale głuchy chyba.
To my teraz mamy taki komfort. Natomiast w tym albumie mam coś, co można nazwać historią polskiego głodu.
Trzysta. Pojutrze będę miała poradnik speleologiczny.
Poradnik spe... Co to jest?
Wątróbka.
Proszę Państwa, to nie są moje słowa. Zapożyczone z internetu, ktoś tak kiedyś pięknie określił zbieranie kartek żywnościowych. I bardzo ta nazwa jest trafna, gdyż to naprawdę, proszę Państwa, obrazuje historię polskiego głodu. Tutaj przede mną w tej chwili album z zaawansowanym zbiorem pokazującym kartki okresu P R L u, czyli te, które większość Państwa pamięta. Proszę zobaczyć, jak tego dużo było, a to i tak nie są tu wszystkie typy.
Sprawiedliwy podział towarów, których na rynku jest mało, to główny powód reglamentacji. Przyzwyczailiśmy się już do kolejek przed mięsnymi sklepami. Również dostawy pralek, lodówek i mebli powodują tłumy czekających.
Kartki emitowano w okresie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, zaczęto pierwsze bony, do osiemdziesiątego dziewiątego. Ostatnia kartka to jest sierpień osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wielu z nas je pamięta, kartki na mięso, czyli te M-ki. Specjalne kartki na przykład dla uprzywilejowanych grup. Kartki, jeśli miało się dzieci i tak dalej, to są te różne typy literki, oznaczają różne kartki. Jednocześnie widzimy, kartki mają różne lata i miesiące, czyli na przykład te pomarańczowe to jest osiemdziesiąty drugi rok, czerwiec. Różne rodzaje tychże kartek. Niebieskie na mięso też z czerwca. Później tu już przechodzimy do lipca osiemdziesiątego drugiego i w ten sam sposób, proszę Państwa, można zbierać kartki kolejno, rok po roku, miesiąc po miesiącu z całego P R L u. I to nie jest żart. Te rzeczy, proszę Państwa, sporo kosztują. A dlaczego? To jest trochę tak jak z rzadkimi banknotami, które pokazywaliśmy, czy z tymi rublami srebrem. To była doskonała forma pieniądza w czasach P R L u. Nawet powiedziałbym, że więcej. Łatwiej było wtedy o pieniądze niż o kartki, bo kartki dawały mięso, dawały przydział na słodycze, cukier, czekoladę i tak dalej. Czyli miały swoją relatywnie dużą siłę nabywczą.
Mało kto wyznaje się w tym gąszczu kuponików i numerków, grup, klas i kategorii. Każde województwo ma własne, odrębne zasady podziału i rozdziału.
Spróbujcie Państwo znaleźć kartki na papierosy albo benzynę z czasów P R L u. Nie ma takich. Po prostu one zostały zużyte. Nikt tego wtedy nie myślał, żeby zbierać, żeby sobie zostawić kolekcjonersko. Ot, zostawię i pokażę dzieciom czy wnukom, że taka była. Kto by zostawiał, jak tu można do garnka wrzucić kilogram mięsa, wymieniając to w sklepie. Zniknęły. Poza nielicznymi typami większość zużyła się w obiegu. I proszę Państwa, obecnie takie kartki, te niepozorne karteluszki, które tutaj mamy poza ostatnią emisją, czyli poza sierpniem osiemdziesiątego dziewiątego roku, są relatywnie rzadkimi walorami.
Tą kolekcję między innymi i jakieś jeszcze dublety z tej kolekcji, a także inne nazbierane powiedzmy przez jakiś dłuższy czas kartki u nas w firmie. Co jakiś czas, jak mamy trochę mocy przerobowych, wystawiamy na nasze aukcje Allegro i ceny potrafią zaskakiwać. Niektóre pospolitsze kończą się po czasami kilka, czasami po kilkanaście złotych, czyli można zainicjować fajnie zbieranie w ten sposób, ale co rusz są kartki sprzedające się po sto parę złotych, a nawet trafiają się kartki i po trzysta złotych. Gdyż te tanie to wynika z tego, że powiedzmy temat nie jest jeszcze tak popularny w zbieraniu, natomiast wierzcie mi Państwo, że wciąga tak jak zbieranie literek P R L-u, o których może opowiemy wkrótce. Tutaj między innymi jeden z kolekcjonerów zaawansowanych, pan Jan Oleński, przed już wielu laty, myślę, że z dziesięć lat temu, o, nawet więcej, dwa tysiące dziesiąty rok, wydał katalog Ogólnopolskie kartki zaopatrzeniowe, ale tylko z lat siedem sześć osiem dziewięć. Zobaczmy nawet, jak ten katalog wygląda. Katalog jest cały czas dostępny u wydawcy w W C N Warszawy, kosztuje chyba około pięćdziesiąt złotych. Przybliża ogólnie temat kartek. Zaczyna od pierwszych kartek, czyli od bonów na cukier. No, cukier mocno reglamentowany towar i niektóre z tych bonów, proszę Państwa, bardzo pospolite, ale niektórych ja w życiu nie widziałem. Takiej na przykład półkilówki siedemdziesiątego szóstego roku nie spotkałem. Później one zrobiły się takie malutkie w formie znaczkowej, wydzieranej. I tutaj paradoksalnie również te niskie nominały są najrzadsze w tej chwili występowania. A następnie pojawiają się kartki, które już doskonale znamy, czyli takie kartki nie w formie oddzielanych kuponików, które dostajemy i z nimi idziemy do sklepu, ale kartki w formie takich karteczek, z których określone kuponiki wycina pani ekspedientka w sklepie i daje za to kilo mięsa, czy tam sto gram mięsa, masło i tak dalej. Przegląd z opisem, co oznaczają poszczególne literki. Proszę zobaczyć, ile tu jest typów, czyli mamy A, B, C, D, E, F, R i tak dalej. Jakie kartki są największymi rzadkościami? Jest kilku kolekcjonerów zaawansowanych kartek. Jak ilekroć kupię jakieś kartki i się pochwalę im, że mam jakieś nowe kartki, to zawsze jest moment podskoczenia na krzesełko ekscytacji. A masz jakieś górnicze? Nie, nie mam. Proszę Państwa, górnicze, czyli takie dla wąskiej grupy uprzywilejowanej, czyli dla górników, którzy za swoją ciężką pracę mieli specjalne kartki, większe przydziały. Tych kartek było relatywnie mało, bo ta grupa nie była duża. To nie jest, nie wiem, policja, która dostaje ich ogólnopolsko więcej i tak dalej. W efekcie kartki górnicze to jest nie lada rarytas. Także do wszystkich Ślązaków, jeżeli macie jakiekolwiek kartki pozostałe gdzieś przypadkiem, bo ktoś nie wykorzystał, to zdziwicie się, ile za to weźmiecie obecnych pieniędzy. To może być naprawdę porządnych kilkanaście czy kilkadziesiąt kilo mięsa za kartkę na mięso górniczą z tamtych czasów. Kolorowe, fajne, wdzięczne, fajnie się to zbiera, bardzo duży zbiór można z tego stworzyć, proszę Państwa, i przede wszystkim nie wyrzucajcie takich kartek, jak znajdziecie w domu, bo naprawdę no, gro z nich może być po kilka złotych, ale niektóre mogą być więcej warte, są materiałem kolekcjonerskim fajnym. Ale kartki to nie jest coś, co wymyślił P R L. Wzorowali się na wcześniejszych kartkach. Proszę Państwa, tu mam troszeczkę kartek z okresu międzywojennego.
Przy czym ja jestem cały czas pod wrażeniem gospodarności naszych przodków z czasów ciężkich do życia, gdzie po prostu nie było tak, że mieliśmy dostatek wszystkiego i teraz i możemy tylko wybierać, przebierać i się nudzimy, co tu wziąć następnego, znaleźć sobie. W czasach pierwszowojennych i w czasach tuż po pierwszej wojnie światowej emisja kartek była bardzo duża na terenie Warszawy. To podobnie jak w P R L-u, te kartki były w cyklach miesięcznych. Tutaj wtedy były podzielone na okresy. Na tych kartkach się ten okres rozpoznaje tutaj, czyli na przykład mamy okres sto szesnasty. Kartki były na różne typy walorów, na przykład to jest na obuwie, były na mąkę albo na macę, zależnie od, na przykład od zapotrzebowań. Były kartki na drewno, na opał. Tutaj mamy kartkę na chleb, okres trzydziesty siódmy, kartka na chleb. Jednocześnie to są troszkę inne czasy. Te wyobrażenia tu są również graficzne, czyli jeśli mamy w P R L-u tylko zwykły opis, bo to wystarcza. No w latach osiemdziesiątych każdy umie czytać, ale tutaj mamy lata tysiąc dziewięćset szesnaście, tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Część społeczeństwa może mieć jeszcze problem z czytaniem, więc część tych wyobrażeń jest taka obrazkowa. Tu jest ciekawa kartka, proszę zobaczyć, kartka szpitalna. Niby zwykła, ale z nadrukiem szpitalna to prawdopodobnie zwiększało tutaj jakieś racje, czy dawało jakieś uprzywilejowanie. Tu inne kartki, ale tutaj już nie Warszawa, a Łódź. Kolejne warszawskie. Piękny temat do zbierania, ale dlaczego mówię, że jestem pod wrażeniem gospodarności naszych przodków z tamtych czasów? Proszę Państwa, te kartki akurat warszawskie, mimo że są z okresu pierwszej wojny, tuż po pierwszej wojnie światowej, są jednocześnie dość łatwo dostępne i często tańsze niż kartki z okresu P R L-u, dlatego że wydrukowane w jakiejś odpowiedniej dużej ilości, nie wszystkie zostały rozdysponowane w momencie reglamentacji. Część została ich w archiwach, w magistratach miejskich i tak dalej, ale jak się skończył już okres ich używania, wycofano kartki. Te pozostałe papiery nie mm, zniszczono na zasadzie takiej, że makulatura do śmieci, tak jakbyśmy teraz zrobili do niszczarki i jeszcze zapłacili za to, żeby ktoś odebrał ten papier. Absolutnie. Postanowiono to przekuć na jakiś żywy pieniądz, który będzie e, korzyścią dla magistratów. W efekcie zebrano je w albumy, takie piękne albumy, duże wydano z syrenką warszawską, jeśli chodzi o warszawskie, gdzie te wszystkie kartki powklejano typ po typie. Tam jest tych kartek blisko trzysta w takim albumie i po prostu sprzedawano zainteresowanym. Stąd te kartki warszawskie niewykorzystane wykorzystał później magistrat miejski, sprzedał na rynek, powiedzmy, kolekcjonerski, czy jako pamiątki i one teraz są relatywnie dostępne. Jeszcze niedawno takie kartki były po osiem piętnaście złotych. Teraz zdrożały. Te warszawskie kosztują po wyższe kilkadziesiąt, a co któraś potrafi przekraczać sto złotych. Ale temat jest ciekawy. Poza tym na pozór wyglądające tak samo kartki mają swoje niuanse, czyli czasami jest kupon S dwa, czasami na przykład S trzy, jakieś inne się tutaj e, dzieją rzeczy, zmienione coś jest. Czasami jest na przykład na chleb, tak jak na tej kartce, a czasami będzie na macę.
Czasami mamy kartki szpitalne, czasami jakieś z dobijanym okresem. A jeszcze bardzo fajnie jest, tylko nie wiem, czy to akurat jakąkolwiek trafimy tego typu, że ówcześnie też troszkę sobie chyba refinansowano druk tych kartek, bo co rusz na którychś kartkach albo jakichś częściach emisji z tyłu mamy reklamy dotyczące czegoś. O, proszę bardzo, tu jest kartka na przykład z reklamą państwowej pożyczki, milionówki tak zwanej. Czyli kupujcie obligacje państwowej pożyczki. Reklama z tyłu. Czasami na tych kartkach z tyłu oprócz reklam są jakieś komunikaty, typu na przykład są kartki z ostrzeżeniem o tyfusie i tak dalej. Temat wdzięczny, piękny, fajny, dokumentujący historię polskiego głodu. <clears throat> O ile kartki warszawskie są ładne w porównaniu do tych P R L-owskich, to proszę Państwa, kartki przepiękne to są kartki łódzkie. Tam naprawdę postarano się graficznie. Akurat tutaj na bieżącą aukcję mam przyjętą jedną taką kartkę łódzką. Nie mam więcej do pokazania, ale jak przeglądacie Państwo kartki łódzkie, to nie dość, że fajne historycznie, to jeszcze są fajne graficznie, cieszą. Bez kartki napiję się kawy. <clears throat> Co o kartkach warszawskich? Paradoksalnie pierwsze okresy, czyli te najstarsze, są najpospolitsze, najtrudniejszymi i najmniej prawdopodobnie się zachowało. Być może już wiedziano, że zbliża się koniec tej reglamentacji, były mniejsze ich ilości. Są kartki z późnych okresów, typu sto dwudzieste okresy. One są mniej jednocześnie efektowne graficznie, są mniejsze. Tutaj może takich nie mam pod ręką, ale kolekcjonersko szanujcie je bardziej, bo jest ich mniej. I proszę Państwa, to jeszcze nie wszystko, co można powiedzieć o kartkach. Oprócz tych warszawskich, łódzkich, czyli tych dużych aglomeracji, wtedy były również kartki z różnych mniejszych aglomeracji i zasada dokładnie taka sama jak przy pieniądzu zastępczym. Im mniejszy emitent, tym rzadsze obecnie walory, czyli z gro różnych miejscowości kartki są praktycznie nieznane, a kolekcjonerzy kartek istnieją. Niektóre kartki potrafią kosztować dużo z tamtych czasów i co najważniejsze jeszcze przy kartkach mamy te kupony, tak jak widzimy tutaj, które możemy odcinać nożyczkami, czy tak jak tutaj. Kolekcjonersko liczą się kartki niewycięte. Natomiast okresem, z którego praktycznie nie ma niewyciętych kartek, jest okres tuż powojenny, czyli lata czterdzieste, na przykład czterdziesty piąty, szósty, ósmy. Ta kartka, proszę Państwa, jest ewenementem, to jedna z nielicznych, jakie widzę, która ma wszystkie kupony, jest niewycięta. Tu ma dziurki, co prawda, po dziurkaczu. Czasami te kartki były później wykorzystywane w czasie P R L-u z kolei jako papier do różnych druków państwowych, notatek i tak dalej, czyli wydrukowano po prostu, <clears throat> wykorzystywano je po prostu jako papier fizycznie maszynowy do pisania. To akurat miała szczęście tego nie mieć, ale z lat czterdziestych kartki niewycięte, jeśli ktoś by trafił, proszę Państwa, są porządne kilkaset złotych za sztukę, jeśli nie powyżej tysiąca za sztukę to by było. Znam kolekcjonerów namiętnych kartek, którzy próbowali odtworzyć kartki czterdziestego ósmego roku, kupując ileś egzemplarzy wyciętych i próbując złożyć jedną niewyciętą, ale to się w praktyce nie daje. Ostatnio nawet rozmawiałem z jednym kolekcjonerem na ten temat. Więc wycięte kartki czterdziestego ósmego roku to jest kilka, kilkanaście złotych, ale jak się znajdzie cała niewycięta, to jest duża, duża rzadkość.
Polecam, ciekawy temat uwadze i kolejny taki temat kolekcjonerski, który już od dłuższego czasu chodził mi po głowie, żeby Państwu jakby zainicjować i pokazać, że istnieje, gdyż domyślam się, że porządkując domowe zasoby, czy to po przodkach jakiejś pozostałości i tak dalej, o ile jeszcze ten pieniądz szanujemy, że tam, o, stary banknot, stara moneta, to może być coś warte, poszukamy w internecie, co to jest warte, po prostu przyzwyczajenie jest głębokie, pieniądza się nie wyrzuca, to kartka żywnościowa dla większości, szczególnie osób, które nie miały z nimi nigdy kontaktu, to jest jakiś tam papierek, nic nie warty z tamtego okresu, a to nieprawda. Kolekcjonerzy, proszę Państwa, są na to łasi. Także powodzenia w szukaniu kartek. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, dziękuję bardzo za obejrzenie filmu dotykającego czasów tak niedawnych, a jakże odmiennych od tego, czym przyzwyczailiśmy się mieć kontakt obecnie na co dzień. Reglamentacji, niedostatku, gdzie to jest coś, co wydaje nam się zupełnie w tej chwili nierealne. Ale i inne czynniki również w tej chwili są zakłócające. Przez tyle lat przyzwyczailiśmy się, że coś takiego jak wojna w Europie jest czymś niesamowitym, a mamy ją praktycznie za granicami kraju. Ale proszę Państwa, nadchodzi teraz czas świąteczny, świąt Wielkiej Nocy, czas spędzenia chociaż krótko tych dwóch dni z rodziną, w gronie najbliższych, odwiedzin, jednocześnie pięknej pogody za oknem, motywującej do pozytywnego działania, nowych przedsięwzięć i ich realizacji. W związku z tym, proszę Państwa, chciałem wykorzystać tę okazję do tego, żeby życzyć wszystkim Państwu wszystkiego najlepszego. Zdrowia, pomyślności, szczęścia, spokoju i spokojnej przyszłości, dostatku, możliwości planowania i realizacji tychże planów, energii do stawiania sobie nowych wyzwań i jednocześnie do tego, ażeby te wyzwania doprowadzać do końca i je realizować. Oby nam się wszystkim wiodło. Wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i mokrego dyngusa, szczególnie że pogoda ku temu sprzyja. Dziękuję bardzo za oglądanie kanału i zapraszam na odwiedziny u nas w firmie, gdzie dzielimy się tym, co na co dzień robimy. A ponieważ to, co robimy na co dzień, jest też naszą pasją, naszymi emocjami, to mam nadzieję, że choć trochę tych emocji udaje się również przekazać Państwu. Wesołych świąt!